Dzisiaj postanowiłem zabawić się z moim przyjacielem Kickiem, który bardzo, bardzo lubi marchew. W dzisiejszym odcinku będziemy grać w chowanego. Mam przygotowane dużo kamer, dzięki którym będę mógł go podglądać. Będę oszukiwał podczas chowanego, a my lecimy. Pierwszą kamerkę zamontuję może tutaj. Nie wiem, co to jest, to jest muzeum. Najlepiej by było ukryć ją na przykład tutaj. Kolejną chciałbym zamontować przy kinie. Zobaczcie, jak fajnie tutaj kino wygląda. Może tu kamerka wystarczy. Może jedną wewnątrz i zobaczymy na przykład, gdzie się schował Kicek. Następna by się przydała przy tym domku. Jest ładne podwórko, z którego będę widział każdy, każdy krok. Przy szpitalu, może ukryjmy ją, tą kamerkę po prostu na przykład na literce S. Zróbmy tutaj przy tym szyldzie matruner. Okej, tutaj chyba powinna być ta kamerka Gites. Patrzcie, jak ona wygląda. Ona jest po prostu tutaj na sufitowa, więc całkiem fajnie. Może jeszcze byśmy potrzebowali kamerki w Biedronce. Tak, Biedronka to jest genialny pomysł. Kicek pewnie będzie chciał się schować przy tych marchewkach, więc jest to dobre rozwiązanie. Może przy policji. Może tutaj to jest dobra miejscówka. Może tutaj przy literce C. To jest dobry pomysł. Widzicie? To Kicek, on tutaj chodzi. Nie może mnie zauważyć. Wezmę sobie potkę niewidzialności, dzięki której będę niewidzialny. Będę mógł latać i bezproblemowo Kicek nie będzie mnie widział. Gdzie jest Kicek, który się gdzieś tutaj ukrywa. Dobra, następną kamerkę może zamontujemy tutaj i chyba powinno być całkiem dobrze. Spójrzcie, niewidzialność działa, wy mnie widzicie, ale tak naprawdę Kicek nie powinien, więc podejdźmy do niego, sprawdzimy, czy mnie widzi. Kicek, czy on mnie widzi? Nie widzi, patrzcie, kompletnie.
Ale matrunerowice dzisiaj ładnie wyglądają. Pogoda po prostu piękna.
O, widzowie, Kicek kompletnie mnie nie widzi. Zróbmy dla niego prezent i dajmy mu marchewki. Po angielsku to są marchewki, to jest karot, więc rzućmy mu trochę. Zobaczymy, czy on mnie, <laughs> czy je zobaczy. Patrzcie, o, dajmy mu trochę tutaj.
Wow, marchewka!
Zobacz, wow, on je zauważył.
Wow!
Teraz i wyłącznie powinniśmy zrobić dla niego tutaj prezent.
Marchewki!
Patrzcie, ile marchewek. Kicek ma marchewki.
Wow!
Wow, cieszy się! Dobra, wiecie co?
Gdzie jest następna?
Może zrobimy dla niego prezent i damy mu skrzynkę, dzięki której będzie mógł dostać te marchewki. Zrobimy dla niego mały parkour. Kicek jest wysportowany, to powinien sobie dać radę. Cyk, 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 cyk. Dobra, teraz już powinien sobie na pewno dać radę i tutaj mamy darmowe marchewki. Wziąłem sobie trochę więcej tych marchewek, żeby go doprowadzić w te miejsce. Patrzcie, rzucam je. Ciekawe, czy on za nimi pójdzie. Okej, i tutaj będzie parkour, patrzcie. Tutaj kolejna marchewka, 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 marchewka i marchewka, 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 marchewka.
O, marchewki? Oh my god!
Kicek musi iść na górę. Zobaczcie, tutaj na sam koniec. Zobaczymy, czy uda mu się tu przejść. Zobaczcie, Kicek teraz powinien przejść ten parkour. Zobaczymy, jak mu pójdzie.
Proszę bardzo, pyk, pyk, o, dobra, ma tutaj problem, dlatego damy mu jump boosta. Zobaczymy, czy ten jump boost zadziała, jeśli rzucimy w niego. O, pu, a masz kicek? Wow, bezproblemowo! To się nazywa teamwork. Widzowie, teraz najlepszy moment, czy on to przejdzie? Wow, spadł! Teraz drugie podejście i zobaczymy, czy mu się uda. Udało się! I zobaczymy, czy on ogarnie tą skrzynkę. Widzowie, jest już całkiem blisko, a wy możecie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem, jak on podskoczył i co? Zobaczymy, czy się ucieszy. Patrzcie, jaka skrzynka, ile marchewek! Dosłownie za 5 sekund skończy mi się niewidzialność. Pojawi się dla Kicka i powiem mu, że będziemy grać w chowanego. Uwaga, jestem widzialny, cześć Kicek! Halo, halo!
Siema!
Dzisiaj zagramy w chowanego. Ty się schowasz, a jeśli cię nie znajdę, to wygrasz marchewki. Proszę bardzo, takie dużo, dużo marchewek. Potem oczywiście schowam się ja, więc możesz teraz już się chować. Zobaczymy, czy uda ci się skryć. Ja liczę do 10 w tym miejscu. Dobra, słuchajcie, ja jestem gotowy. Mam przygotowaną kamerkę, więc odpalamy. Zobaczymy, gdzie jest Kicek. To jest zły, to jest zła kamerka, czwórka. Dobra, widzę go, widzę go, patrzcie, poszedł koło żółtego domku. Do środka się schował. Okej, to nie będzie takie łatwe, ale spróbujemy. Widzowie, idziemy do żółtego domku. Gdzie on może się skryć? Dobra, widzowie, ja dobrze wiem, że on jest w tamtym domku. Tylko czy uda mi się po prostu go tak strollować, że po prostu nie wiem, gdzie on jest. Zacznijmy szukać w żółtym domku i przypadkiem, czy tutaj go gdzieś nie ma? Halo, wchodzę! Czy tutaj się skrył Kicek? On jest strasznie mały, więc muszę go szukać dosłownie wszędzie. Zacznijmy może tu, może gdzieś za pod talerzami. Nie ma, kompletnie Kicek. Podejdźmy na górę, czy przypadkiem go tutaj... Patrzcie, ile marchewek, to jest grane. Oho, ho. Dobra, on chyba chciał, żebym zgubił trop. Poszukajmy dokładniej. W tym pokoju ciekawe, czy by on się ukrył. Na przykład w szafie. Zobaczmy, czy gdzieś tutaj jest. On jest strasznie mały, więc powinien się zmieścić. Może pod łóżkiem. Nie wiem, czy to jest dobry pomysł, ale tam go chyba nie ma. W tym pokoiku? Nie, tutaj też nie ma, w jakimś muzycznym. Tutaj przy moim komputerze. No, może taki komputer by się mi przydał. Dobra, poszukajmy gdzie indziej. Jest tu jeszcze jedno pomieszczenie. Zajrzyjmy do środka. Uwaga, uwaga, czy gdzieś tutaj jest Kicek? Nie ma Kicka. A w wannie?
Bu!
Jesteś! Znalazłem cię! Brawo, proszę bardzo.
Tak!
Marchewki dla ciebie, bardzo dobra kryjówka.
Dzięki!
Teraz moja kolej. Teraz ja się schowam.
Bardzo dobrze, że udało ci się mnie znaleźć. Jesteś bardzo dobrym szukającym. Gratuluję.
Teraz, Kicek, twoje zadanie. Licz do 10, a ja się schowam. I zobaczymy, czy uda ci się mnie znaleźć.
Dobrze.
Żeby nie było zbyt ciężko dla Kicka, zrobimy kilka dla niego małych podpowiedzi. Na przykład Zrobimy dla niego małe strzałeczki, dzięki którym będzie mógł mnie znaleźć. Zobaczymy, czy mu się uda. Taka mała strzałeczka myślę, że powinna wystarczyć. Dobra, może uda mi się ją skopiować. Tak, proszę bardzo, mamy tą strzałeczkę i po prostu będziemy pokazywali, gdzie ma iść. Okej, ta strzałka, ta strzałka, ta strzałka, może jeszcze jedną. Może teraz byśmy skręcili do policji. Tak, dobra, niech on idzie na policję. Strzałki pokazują dokładnie w to miejsce, możemy wejść do środka. Tutaj, żeby się dostać, będzie potrzebna karta, dzięki której będzie mógł się przedostać dalej, ale ona będzie ukryta. Słuchajcie, zrobimy dla niego mały challenge, ponieważ tę kartę będzie schowana tutaj nisko. Dlatego sobie weźmiemy skrzynkę, do której wsadzimy tą kartę i myślę, że ta karta powinna być schowana bardzo, bardzo głęboko, żeby on nie mógł jej znaleźć. Okej, przejdziemy z tą kartą tutaj dalej, więc muszę ją sobie skopiować, proszę bardzo. I przechodzimy dalej do tego pomieszczenia. Zobaczcie, jesteśmy na policji. Tutaj, w tym momencie, on będzie musiał użyć tego tajnego przejścia. Słuchajcie, będzie musiał przejść tutaj, kolejny raz tutaj i ja będę ukryty za telewizorem. Zobaczcie, czy uda mi się tam schować? Okej, i to będzie to miejsce. Ciekawe, czy uda mu się odnaleźć. Spójrzmy, co się dzieje u Kicka. Czy przypadkiem już nie zaczął szukać? Pod numerem dwójką, trójką, okej, pod trójką. Czy gdzieś jest tutaj Kicek, który jest właśnie zaczął szukanie?
Szukam.
Dobra, teraz się skupmy. Zobaczcie, jest tutaj. Widziałem go dosłownie przez momencik. Okej, idzie teraz w pomieszczeniu jakimś czy nie?
Strzałka.
Zobaczcie, odnalazł strzałki, więc chyba całkiem okej. Idzie cały czas za tymi strzałkami.
Chyba matruner coś zgubił. Pójdę za tymi strzałkami. Okej, prowadzi to na policję, czyli jestem bezpieczny.
Kicek jest tuż przed policją. Teraz tylko i wyłącznie musi kliknąć drzwi, otworzyć sobie drzwi. Wszedł do środka. Zmieniłem właśnie kamerę na wewnątrz. Zobaczymy, czy poradzi sobie z tym przejściem.
Gdzie to jest?
Uuu, jest i Kicek. Zobaczcie, patrzcie, czy on może przejść pod ladą? Ty, znalazł skrzynkę, to bardzo szybko mu wyszło.
Skrzynka! Okej, dobra. Jest tutaj strzałka, czyli to musi być tam.
Idzie jak burza. Teraz po kolejne pomieszczenie, to już pomieszczenie trzecie. Wow, bank? Co on tam zbudował w banku?
Co to jest?
Nie wiem, to może być alarm. Jeśli ktoś wejdzie do banku, to policja będzie miała sygnał. O nie, słuchajcie, czy on ogarnie te pomieszczenie, to tamtego się nie da przejść. Jedyne to tylko te. Zobaczcie, on już jest przy mnie, już dosłownie jest przy mnie, przy bilardzie, nie, pod czwórką jest. Uuu, zobaczył komputer. Teraz nie wiem, to jest sala przesłuchań? O, dobra, to kolejne pomieszczenie, numer 5.
Gdzie to jest?
Zobaczymy, czy on nie zobaczy, gdzie ja jestem. Ja jestem za telewizorem. O, i sobie...
Tu jesteś.
Cześć, Kicek!
Znalazłem cię.
Udało ci się, brawo!
Siema.
Wygrałeś ten challenge, proszę bardzo. Marchewki dla ciebie.
Kicek, muszę coś tobie powiedzieć.
Co dokładnie?
Tak naprawdę oszukiwałem, widziałem cię w kamerach.
Co? Matruner, jak mogłeś? To było nie fair.
Wiem, że to nie było fair. Chciałbym ci jakoś to wynagrodzić, tylko nie wiem, w jaki sposób, Kicek.
Widzowie muszą zostawić suba i łapkę w górę. Jak zobaczę, że ktoś nie zostawił, to już koniec z naszą przyjaźnią.
Nie, widzowie, musicie zostawić łapkę w górę oraz subskrypcję, inaczej Kicek będzie na mnie non-stop wkurzony. Dobra, może uda się to zrobić. Dobijmy dużo łapek w górę oraz subskrypcji, ale Kicek, ja tobie jeszcze coś muszę dać. Proszę bardzo, to są złote marchewki, dzięki którym będziesz mocny i twardy, tak jak skała. Widzowie, zostawiajcie łapę w górę oraz subskrypcję z dzwoneczkiem i ten odcinek się właśnie kończy. Do zobaczenia, niech Eldorado będzie z wami. Pa!